Świdnik stawia na innowacyjność i ekologię. Na ulice miasta wyjechały pierwsze autobusy wodorowe. Nowoczesne pojazdy, które dzisiaj oficjalnie przekazano samorządowi, dowodzą rosnącego zaangażowania w ochronę środowiska oraz dynamiczny rozwój komunikacji miejskiej. Autobusy są spersonalizowane. Zdobią je symbole nawiązujące do świdnickich tradycji, śmigłowce i motocykle widoczne na szybach, karoserii oraz tapicerce. Autobusy wodorowe to znaczący krok w stronę zrównoważonego transportu, a ich zakup wpisuje się w większy plan unowocześniania komunikacji w aglomeracji lubelskiej.
W przyszłym roku chcemy zwiększyć wydatki na komunikację z 5 do 7 milionów, tak by pasażer miał wygodnie, ale też i często mógł wsiąść do tego autobusu, czy to do Lublina, czy tutaj do pracy, czy też dla seniorów, którzy korzystają z komunikacji po Świdniku.
Ten projekt nie mógłby się udać bez bliskiej współpracy samorządów oraz producenta pojazdów.
Od zawsze Lublin i Świdnik współpracował i ta współpraca samorządów i na kanwie komunikacji miejskiej i innych zadań własnych różnych samorządów powoduje, że trochę jesteśmy skazani na współpracę, a trochę samorządy chcą i potrzebują jakby tego efektu współpracy, symbiozy, synergii, czy jakby tego nie nazywać.
Współpraca z władzami miasta przebiegała naprawdę bardzo pomyślnie i można powiedzieć, że możemy sobie życzyć kolejnych takich klientów i potwierdzam rzeczywiście, ta nasza pierwsza realizacja jest jakby kluczowa, jest pionierska, jesteśmy nastawieni na kolejne realizacje, pozyskujemy klientów, staramy się pozyskiwać klientów tak jak na rynku polskim, tak również na rynku niemieckim, także chcemy się tutaj lokalnie rozwijać i dawać miejsca pracy.